Witajcie kochani. Przeżyliśmy w innej scenerii i w innej przestrzeni tegoroczne święta Zmartwychwstania, ale istota pozostaje ta sama. Jezus zmartwychwstały przynosi nam nowe życie. Chcemy jakoś spotykać zmartwychwstałego w Jego słowie, stąd propozycja tych medytacji, dwie medytacje tygodniowo. Także chcemy do zesłania Ducha Świętego spotykać się z Jezusem, a potem widzieć Go wstępującego do nieba i widzieć Ducha Świętego, który wstępuje na Kościół, na każdego z nas. Pierwsza medytacja, Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 24, wiersze od 1 do 12. Możemy ją zatytułować Pusty grób. Czytam fragment Ewangelii Świętej. W pierwszy dzień tygodnia poszły skoro świt do grobu niewiasty, niosąc przygotowane wonności. Kamień od grobu zastały odsunięty, a skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężczyzn w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj. Zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, będąc jeszcze w Galilei. Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzeszników i ukrzyżowany, lecz trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy przypomniały sobie jego słowa i wróciły od grobu. Oznajmiły to wszystko 11 i wszystkim pozostałym. A były to Maria Magdalena, Joanna i Maria, matka Jakuba i inne z nimi. Opowiadały to apostołom, lecz słowa te wydały im się czczą gadaniną i nie dali im wiary. Jednakże Piotr wybrał się i pobiegł do grobu. Schyliwszy się, ujrzał same tylko płótna i wrócił do siebie, dziwiąc się temu, co się stało. Modlitwa przygotowawcza, tak jak święty Ignacy zaleca, prosić Boga Pana naszego, aby wszystkie moje zamiary, decyzje, słowa, myśli związane z tą medytacją były skierowane w sposób czysty do służby i chwały Jego boskiego majestatu i były z pożytkiem dla każdego z nas. Obraz do tej medytacji. Zobaczmy najpierw smutne kobiety stojące przy pustym grobie. Zauważmy ich bezradność i zagubienie. Zobaczmy też dwóch mężów stojących w lśniących szatach. Wsłuchajmy się w rozmowę, czy właściwie w słowa, które kierują do niewiast. Nie ma go tutaj, zmartwychwstał.
Prośba o owoc. Prośmy o łaskę otwartości na przyjęcie dobrej nowiny o Jezusie zmartwychwstałym. Prośmy też o umiejętność i odwagę dzielenia się Jezusem zmartwychwstałym. Punkt pierwszy. W pierwszy dzień tygodnia poszły skoro świt do grobu. Po pogrzebie rozpoczęło się święto Paschy Żydowskiej. Jednak dla uczniów, przyjaciół Jezusa, nie był to dzień radosny. To był dzień pełen smutku, jakiejś boleści, myślę, że wręcz pustki. Wielu z nich czuło się zawiedzionych, rozczarowanych. Mówili, a myśmy się spodziewali, że to On właśnie wyzwoli Izraela. A myśmy się spodziewali. Mimo smutku i przygotowania, trzeba było zacząć w tych warunkach, że tak powiem, normalne życie. I nagle w ten klimat smutku wdziera się nieoczekiwanie wiadomość. Wiadomość o pustym grobie Jezusa, przyniesiona przez kobiety. Ale jak wiemy, uczniowie nie uwierzyli. Mówili, że to czcza gadanina. W Ewangelii Świętego Łukasza to właśnie kobiety są pierwszymi świadkami. Już w czasie pogrzebu czytamy u Łukasza, były przy tym niewiasty, które z nim przyszły z Galilei, obejrzały grób i w jaki sposób zostało złożone ciało Jezusa. Łukasz 23, 55. A teraz te same kobiety idą do grobu, by namaścić ciało Jezusa. Jako wierne córki Izraela czekają, aż się skończy szabat, czyli mówiąc niedzielnego poranku. Chcą uczcić Jego martwe ciało. Chcą oddać Mu ostatnią przysługę. Poszły więc w pierwszy dzień tygodnia, skoro świt. Zobaczmy, kochani, że ten świt jest tutaj przeciwstawiony ciemnością południa, która, jak wiemy, towarzyszyły te ciemności śmierci Jezusa. Ten świt rozpoczyna w Ewangelii Świętego Łukasza bardzo długi dzień. Jak może już żeście zobaczyli, Łukasz wszystkie wydarzenia dotyczące zmartwychwstania gromadzi w jednym dniu. Jakby dla zaznaczenia, że dla Jezusa nie istnieją ograniczenia czasu i przestrzeni.
Wieczność jest jak jeden dzień, który nie przemija, bo Chrystus jest wiecznym słońcem, które nie zachodzi. Ciemności, które na krótki czas zapanowały nad Jezusem, czytamy u Łukasza, gdy codziennie bywałem u was w świątyni, nie podnieśliście rąk na mnie, lecz to jest wasza godzina i panowanie ciemności. Te ciemności nie mają już do Jezusa żadnego dostępu. W tym rozważaniu chcemy zobaczyć Jezusa jako wieczne światło, które nie zachodzi. Stąd w starożytności chrześcijańskiej, ale i później w średniowieczu chrześcijanie budowali świątynię w ten sposób, że ołtarz był zwrócony ku wschodowi. W ten sposób wyrażali swoje pragnienie i oczekiwanie na Chrystusa jako wschodzące słońce ludzkości. Punkt drugi. Skoro weszły, nie znalazły ciała Jezusa. Mając przygotowane wonności, kobiety szły tak naprawdę na spotkanie umarłego, który leżał w grobie. Szły do kogoś, komu chciały oddać przysługę, bo bardzo kochały. I pewnie bardzo mu wiele zawdzięczały. Szły te, które towarzyszyły mu w drodze do Jerozolimy. Namaszczeniem chciały ostatecznie pożegnać Jezusa. Kiedy jednak przyszły do grobu, kamień zobaczyły odsunięty, a w grobie nie znalazły ciała. I trudno się dziwić, w tej sytuacji stanęły bezradne, zagubione. To wszystko, co miały przygotowane, wonności, drogie olejki, okazały się niepotrzebne. Bezradność, niemoc, zagubienie, smutek. Myślę, to było właśnie to, co towarzyszyło niewiastom. Jak te same wartości niemocy, zagubienia, smutku towarzyszą dzisiaj wielu ludziom. Chciejmy wczuć się w tamtą sytuację, tamtych niewiast i zobaczyć dzisiaj tych wszystkich smutnych, bezradnych. Może sami do nich należymy. Zagubienie jest jednym z najbardziej boleśnie przeżywanych ludzkich uczuć.
które towarzyszą człowiekowi, kiedy znajduje się w takiej sytuacji bez wyjścia, w sytuacji, które po prostu mnie przerastają. Dlatego często zadaje sobie człowiek, ty i ja, pewnie z lękiem pytanie, co dalej? Jak wyjść z takiej sytuacji? Jak wspomniałem, każdemu z nas wcześniej czy później przyjdzie stanąć wobec granic swoich możliwości i doświadczyć uczucia bezradności. I chociaż to wszystko jest bolesne i trudne, to jednak poprzez właśnie to, bezradność, niemoc, smutek, pustkę, dochodzimy do prawdy o nas samych. Odkrywamy, że nie jesteśmy samowystarczalni. Odkrywamy, że nie wszystko od nas zależy. Oby dzisiejszy człowiek, przeżywając tę pandemię, też to odkrył i chciał dalej żyć inaczej, nie niszcząc tego świata i nie uważając się, że jest jego Panem. I odkrywamy też jeszcze jedną ważną rzecz, że bez boskiej i ludzkiej pomocy nie jesteśmy sami w stanie. Wreszcie takie bolesne doświadczenie otwiera nas, czy może nas otworzyć na przyjęcie dobrej nowiny. Dlatego w tej medytacji chcemy odszukać w naszym życiu momenty, w których w mniejszym czy większym stopniu czuliśmy się bezradni i zagubieni. I prośmy, aby takie sytuacje bezradności, zagubienia, smutku były dla nas szczególną okazją otwierania się na przyjmowanie dobrej nowiny o zmartwychwstałym Jezusie. Punkt trzeci. Nie ma Go tutaj. Zmartwychwstał. Zauważmy tych dwóch mężczyzn w białych szatach, którzy rozmawiali z kobietami, i usłyszmy pytanie, jakie zadali kobietom. Dlaczego szukacie żywego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. I chcielibyśmy to pytanie jakoś odczytać jako skierowane dzisiaj do mnie. Myślę, że te słowa mogły być swojego rodzaju wyrzutem z powodu małej wiary, ale może też, i tak chyba będzie lepiej, mogły być przypomnieniem tego, o czym wcześniej mówił Jezus.
Na potwierdzenie tego dwaj mężowie odwołują się do pamięci kobiet. Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, będąc jeszcze w Galilei. Przypomnijcie sobie to wszystko. Łukasz 24, 6, 7. Zasadniczym źródłem wiary w zmartwychwstanie Jezusa ma być nie tylko pusty grób, czy też obecność w nim dwóch mężów, którzy mogli budzić lęk niż budować wiarę. Ale tym zasadniczym źródłem jest przypomnienie słów wypowiedzianych przez Jezusa przed Jego śmiercią. Przypomnijmy sobie, że w Ewangelii według świętego Łukasza Jezus aż 8 razy zapowiada swoją śmierć i zmartwychwstanie. Objawiając się później apostołom, Jezus będzie również przypominał dawaną im obietnicę o powstaniu z martwych. W tej naszej medytacji chcielibyśmy towarzyszyć kobietom, chcielibyśmy tam razem z nimi znaleźć się przy grobie. Wsłuchajmy się też w ich dialog z dwoma mężami. Jakoś spróbujmy wczuć się w ich wewnętrzne przeżycia, w ich lęk, zaskoczenie, zdziwienie, a w końcu w radość, że On żyje. Prośmy, aby i nam Jezus udzielił tej radości dzisiaj w chwilach smutku. Pozwólmy też zmartwychwstałemu wchodzić w nasze życie z Jego dobrą nowiną. Punkt czwarty, ostatni. Zmartwychwstanie w moim życiu. Zmartwychwstanie Jezusa nie może być dla nas przede wszystkim, albo nie tylko przede wszystkim faktem historycznym. Bo to jest fakt, który trwa nieustannie. Jezus zaprasza nas, aby z Jego zmartwychwstania uczynić fundament naszego życia, naszej codzienności. To dzięki zmartwychwstaniu Jezus jest moim Panem i Zbawicielem. W tej medytacji i być może w następnych stawiajmy sobie pytanie, czy doświadczenie wiary nie kojarzy nam się wyłącznie z cierpieniem, męką, umartwieniem, krzyżem, walką ze złem, z grzechem? I chociaż te trudne doświadczenia są ważne i są nierozdzielną częścią naszego życia duchowego, to jednak nie wyczerpują go całkowicie.
Pytajmy się więc, czy przeżywanie wiary kojarzy nam się także z doświadczeniem radości, pokoju, pociechy, miłości, nadziei. Czy zmartwychwstanie Jezusa przenika naszą codzienność i wszystko, co tę codzienność stanowi? Wreszcie, czy możemy powiedzieć, że zmartwychwstanie Jezusa jest centrum mojej wiary i czy ono przemienia moje życie, tak jak widzieliśmy, przemieniło serca, życie tych kobiet, uczniów. Na koniec też pytajmy, czy Jezus zmartwychwstały rzeczywiście kształtuje moją, naszą, Twoją historię życia. Prośmy Jezusa o taką szczerość tych naszych odpowiedzi, danych tylko sobie. Na zakończenie prośmy też o takie wielkie pragnienie dzielenia się z innymi naszym wewnętrznym doświadczeniem Jezusa zmartwychwstałego.